Top 10 świątecznych filmów na Netflixie.
Jak co roku przychodzi ten czas, kiedy święta otaczają nas z każdej strony. Czy tego chcemy, czy nie, czas na szał prezentów wywindowanych w górę cen, a także nieśmiertelnego Last Christmas. Zatem idziemy za ciosem i zapraszamy Was do poznania top 10 świątecznych filmów, które stworzył Netflix. Numer 10. Upalne święta. Urocza i trochę inna świąteczna komedia. Tym razem zamiast śniegu będziemy mieć gorące pustynie Afryki, a zamiast reniferów słonie. I choć sama komedia nie jest najwyższych lotów, a Kristen Davis raczej próbuje grać niż gra, to nadal warto ten film obejrzeć. Da wam to trochę inne spojrzenie na święta, a poza tym popodziwiacie piękne afrykańskie widoki. Numer 9. Świąteczny Rycerz. Najnowsza komedia świąteczna z Vanessą Hudgens w tle. Tym razem nasza Gabriela z High School Musical spotyka na swojej drodze najprawdziwszego rycerza ze średniowiecza. I chyba wszyscy wiemy, jak to się skończy. Jednak ta przeurocza komedia to wszystko, czego potrzebujecie, żeby podkręcić swój świąteczny nastrój. Numer 8. Świąteczny spadek. Urocza komedia o dziedziczce fortuny, która musi się wiele nauczyć o życiu. Mimo że mamy tu do czynienia z dość wytartym schematem historii, to Eliza Taylor, grająca główną rolę, nadaje mu powiew świeżości. Poza tym w filmie występuje wciąż piękna Andie MacDowell, którą dobrze znów zobaczyć na ekranach. Numer 7. Świąteczny kalendarz. Mało doceniany i mało znany Netflixowy film, a szkoda. W głównej roli występuje Kat Graham, znana z Pamiętników Wampirów. Tym razem jako młoda fotografka, która nie bardzo wie, co zrobić ze swoim życiem. Aż do momentu, gdy od swojego dziadka dostaje stary świąteczny kalendarz. Czy przystojny lekarz okaże się być tym jedynym? Zobaczcie sami. Numer 6. Kronika świąteczna. Choć sam film dostał mieszane recenzje, zwłaszcza z powodu kiepskich efektów specjalnych, to nadal warto go obejrzeć. Po pierwsze, w przeciwieństwie do większości pozycji w tym rankingu nie skupia się na wątkach romantycznych, a po drugie, dwa słowa. Kurt Russell. Jego genialna rola świętego Mikołaja na pewno zostanie na długo zapamiętana. Numer 5. A Very Murray Christmas. Tego pana nikomu nie trzeba przedstawiać. Bill Murray tym razem zaprosił największe gwiazdy amerykańskich ekranów, by pomogły mu stworzyć jak najlepsze święta. Wśród zaproszonych można zobaczyć takie twarze jak George Clooney, Miley Cyrus i wiele, wiele innych. Ta godzinna impreza to wielki pokaz talentów nie tylko Murraya, ale również zaproszonych przez niego gwiazd.
Numer 4. Zamiana z księżniczką. Następny film z Vanessą Hudgens i to w podwójnej roli. Chyba wszyscy znamy ten schemat. Szlachcianka i dziewczyna z ludu zamieniają się na kilka dni rolami, by posmakować innego życia. I oczywiście poznają swoje wielkie miłości. W wykonaniu Vanessy ten wytarty motyw nabiera zupełnie nowego uroku. Numer 3. Święta w El Camino. To następna propozycja dla tych, którzy chcą odpocząć od romantycznych, świątecznych komedii. Tym razem mamy do wyboru film prawie że sensacyjny, gdzie grupa przypadkowych ludzi zostaje zamknięta w sklepie podczas napadu. W głównych rolach Jessica Alba i Tim Allen. Numer 2. Świąteczny Książę. Największy hit Netflixa, jeśli chodzi o filmy świąteczne. Zresztą doczekał się już dwóch kontynuacji. Drugi odcinek o weselu mogliśmy oglądać w zeszłym roku, a w tym roku poznamy ponoć królewskie niemowlę. My jednak zapraszamy do poznania pierwszej produkcji, od której wszystko się zaczęło. Numer 1. W śnieżną noc. Najnowszy film Netflixa to ekranizacja powieści Johna Greena. Tym razem poznajemy grupkę nastolatków, którzy w jedną śnieżną noc zmieniają zupełnie swoje życia. Każdy w tym filmie na pewno znajdzie coś dla siebie i coś o sobie. Dlatego dziś ten film zamyka nasze top 10.